Ojej, jaka dobra kawusia. Jeszcze łyżka przed robotą. O, jaka dobra. O, e, witam serdecznie. E, tutaj e, oficer John Henry Eden, L S P D F R. Oczywiście kamizelka przed służbą, trzeba być bezpiecznym. E, kontrola broni szybka. Zbrojownia, żeby nie stracić obywateli. Pałka policyjna jest. Bije. Strzelba tłokowa jest. Nie będziemy sprawdzać, czy strzela. Pistolet jest. Elegancko. Ważne jest służbę. Witam wszystkich tutaj zebranych. Jak już wspomniałem, jestem oficer John Henry Eden. Służę w L S P D od dwunastu lat. Obecnie na stanowisku oficer.
Indeed.
Witam serdecznie. Słuchajcie, nowy program powstał, nazywa się L S P D F R. Polega on na monitorowaniu pracy policjantów z ich perspektywy. Oczywiście tutaj ze mną jest kamerzysta. No, ładnie. Słuchajcie, zajmujemy się naprawdę podstawowymi zadaniami policji, to znaczy pilnowaniem porządku w tym mieście, naszym oczywiście pięknym mieście Los Santos w stanie San Andreas. Należy zauważyć to, że projekt L S P D F R jest jeszcze naprawdę we wczesnej fazie, jak to nazywają reżyserowie, w fazie alfa. Chociaż nie, przepraszam, teraz to jest publiczna beta, ba-, bardzo przepraszam. O kurczę, pościg. John Henry Eden przyjmuje. Jadę na miejsce zdarzenia. Cóż, robota, słuchajcie, do łatwych nie należy, a to naprawdę bardzo fajna robota. Bardzo fajna robota, ja się, słuchajcie, cieszę, że mogę służyć mojemu krajowi, prezydentowi Stanów Zjednoczonych, a także obywatelom tego jakże pięknego miasta Los Santos w stanie San Andreas. Podejrzany zasięgu wzroku. Zatrzymaj się, tutaj L S P D. Cholor, chorobka. Już żeby tutaj, wiecie, na wizji nie mówić brzydko, bo tu jeszcze znajdą się jakieś dzieciaki i będą po prostu słuchać. A ja jako policjant nie mogę dawać przykładu złego dzieciom. Zatrzymaj się już.
L S P D, zatrzymaj swój pojazd. No, więc chłopaki się nie zeckają. Ja, słuchajcie, staram się szanować i radiowóz, i obywateli, nawet tych, których muszę łapać. Cóż, mimo że są przestępcami, to wciąż obywatele. Zatrzymaj się! Wprowadzam pit manewr. Pit manewr udany. Już, wysiadka. Ach, ona choroba. O! Choroba, złaź ze mnie. Ty już. O! Choroba. Szybciej. Nie cierpię biegania. To jest najgorsze w tej robocie. Tyle biegania. No człowiek dopiero co wyjeżdża i go przejeżdża taki. Stój! On ma broń!
Hey, dumbass. Yeah, you. Out of rounds, reloading!
Choroba. Chyba skitował. Już ja pierdzielę, teraz będzie trzeba raporty robić. Nie! Nie znoszę tego, naprawdę tego nie znoszę. Jeszcze muszę biec po autostradzie i kurczę, chorobka, biec do mojego radiowozu. Ale przynajmniej radiowóz mam fajny. Oczywiście nasz program jest lepszy niż dawny program tego samego wykonawcy o nazwie L C P D F R, który działał w Liberty City, bo nasz program nie tylko przydziela policjantom zlecenia i kamerzysta po prostu jedzie z policjantem, ale także sprawia, że policjant może sam sobie prosić o zlecenie. Proszę bardzo, John Henry jeden, zgłaszam się, czy coś się dzieje? Proszę bardzo, kradzież samochodów. Chorobka, troszeczkę źle pojechałem. Oczywiście przyjąłem, przyjąłem. Już jedziemy. Naprawdę wszystko, słuchajcie, fajnie działa. Mamy tutaj w radiowozie kamerę. Mamy kamerzystę, który tutaj gdzieś od czasu do czasu się plącze za mną. Ja myślę, że to jest naprawdę bardzo dobry program. Oczywiście musi troszeczkę się rozwinąć. W tej chwili, jak, jak wspomniałem, jest w, w fazie publicznej bety. Także może się trafić, że nie tylko ja będę się pokazywał w tym programie, mogą także być agenci F I B, E A A.
L C P D, proszę ręce do góry.
Hands up, cream pie, right now!
Halo. L C P D.
Hands up in the air, now!
Ręce do góry, już. Ręce do góry.
I ain't no hurrying them up no floors.
Kolejna piękna obywatelka miasta Bugiti. Bugiryjka, jak to się mówi. Ech, ręce do góry. Takie śmiecie przyjeżdżają z tej swojej Bugirii i potem zakłócają porządek w pięknym Los Santos.
Traffic's a whole lot better now. You can get me.
Choroba, nienawidzę takich ludzi. No, niby policjant nie powinien tak robić z ludźmi, ale wybaczcie, no, z Bugiryjczykami, no niestety trzeba tak postępować, ponieważ oni nie dają się aresztować. No tak bywa. Jak mówiłem, no, projekt jest w fazie publicznej bety i no, zdarza się od czasu do czasu, że nam wpadnie tutaj jakiś Bugiryjczyk, czy jak tutaj było w tym wypadku Bugiryjka. No i niestety, no, bugują życie porządnym obywatelom i nie da się ich aresztować, więc trzeba od czasu do czasu użyć przemocy. Tak sobie tutaj, słuchajcie, stoję, sprawdzam, czy może ktoś tutaj złamie prawo w kodeksu ruchu drogowego, wiecie. Na przykład taki tutaj gałganek przyjedzie na czerwonym. Nie, dobrze się trzyma. Proszę bardzo, to są po... No, już mu uznajmy, że idzie przez przejście, bo tam tak niby szerokie, ale jednak wąskie to przejście, to już niech ma, bo jednak widzę, że młody jest, to nie chcę tam go zamartwiać mandatami. Chorobcia. Uwaga, skręcamy. O, proszę, uzbrojony po pościg. John Henry Eden przyjąłem, już jadę. Och, ta robotka. To naprawdę dobra rzecz. Widzę swoich. O, przepraszam pana. John Henry Eden, zgłaszam potrącenie motocyklisty. Prawdopodobnie jeszcze żyje. Choroba, ci motocykliści się pchają pod koła. Zatrzymać się już. Halo, zatrzymać się. Choroba, ziomek. Jesteśmy po tej samej stronie. Ach, motocykliści.
Five oh five. Nice job, you fucking monkey.
L S P D. Zatrzymaj się. Dobrze, zboczyliśmy ich. Wytrzymamy. Choroba.
Dobrze. Mamy rannego oficera. Podejrzany ucieka na piechotę. Podejrzany otwiera ogień.
Yeah. I'm out around.
Bronię się. Doszło do wymiany ognia.
Let's see how you like this. You ain't worth crap. Look at this douchebag. Take cover. Got him.
Podejrzani nie żyją. Powtarzam, podejrzani nie żyją. Ach. Słuchajcie, ja sobie tylko przestawię tutaj w moim komputerze. Przepraszam, nie to okno. Mamy kilka okien nowych, interakcji i wsparcia. Oczywiście oba świetnie się sprawdzają jak na razie. Mogę sobie nim ustawiać światła bez syren, bez niczego. Silnik mogę ustawić, że jest zawsze włączony, mogę go wyłączyć teraz, nawet teraz. Samochód nie odpali. To jest naprawdę bardzo dobra rzecz. Oczywiście, oczywiście wszystko jest wbudowane w nowy projekt First Response. Wszystko działa praktycznie niezawodnie. Mam nadzieję, że tak będzie niedługo, kiedy projekt przejdzie już w fazę official release, czyli oficjalnego, jak, jak to nazwać, kurczę, oficjalnego wydania. Tak jak tutaj jest nasz billboard L C P D, rekrutujemy. Także jak ktoś ma smykałkę do ochrony praw... U, panie kolego, na czerwonym śmigamy. Proszę zjechać. Dzień dobry.
Hello.
John Henry Eden, L S P D. Przekroczyła pani światło na czerwonym. No niestety muszę pani wlepić mandat. Tutaj widzę, że to jest pani pierwsze wykroczenie. To będzie tylko pięćdziesiąt dolarów, więc proszę się zgłosić na komisariat i opłacić to. Oczywiście może pani zrezygnować z przyjęcia mandatu. Wtedy proszę zgłosić sprawę do sądu. W przeciwnym wypadku należy zapłacić mandat w przeciągu siedmiu dni. Wtedy będzie rósł. Dziękuję. Do widzenia pani. No. Pilnowanie prawa. I po to się urodziłem. Szkoda tylko, słuchajcie, no niestety w robocie tak bywa, że policyjne radiowozy radia nie mają. No, to jest najsmutniejsza część mojej pracy. Człowiek musi tak bez niczego jeździć. Mo- może kiedyś to się nam trafi, że nam wbudują radia. Nie no, ten pojechał jeszcze dobrze. Ja chyba przejechałem źle. Oj kurczę, tak.
Przejechałem. Tutaj w ogóle tak niekumaty ten przejazd tutaj. Ci niby chyba światło tam mają, my świateł nie mamy. A ja zjadę na ten pas, będzie szybciej. Ech, nie ma to jak pilnowanie porządku, naprawdę. To jest odprężająca praca. Dobrze, chociaż mam telefon. Oczywiście roboczy, tak? Nie mogę ani do kolegów, ani do, do nikogo zadzwonić. Ale zawsze tam takie funkcje jak aparat czy, czy wiadomości działają, więc w razie czego to jak ktoś potrzebuje kontaktu ze mną, kiedy jestem w pracy, to może na to liczyć. Oj kurczę, chyba źle pojechałem. Tutaj musimy pojechać. O, dobrze. Tutaj trzeba pilnować, czy tu nikt nie, nie łamie prawa na moich oczach, bo to jednak, wiecie, jest wykroczenie poważne i to trzeba karać na miejscu, nie? No, na żółtym się jeszcze zmieściłem, ha. John Cwaniaczek. Dobrze, zajedziemy na, na komisariat. Tam chwilkę odpocznę. Hop. Niech się pani nie boi.
Rip my boobies off.
Okej. To ja się na chwilę zajmę swoimi sprawami. Wybaczcie mi tutaj, panie kamerzysto, możemy na chwilę przerwać? <laughs> Słuchajcie, panowie, jakiej wtedy wstęp tej pały, że mi jej od... Choroba. No jeny, jak zwykle policjant nie może mieć chwili spokoju. I słuchaj, stary, jak wtedy, że mi z tej pały przy... Choroba. No jak zwykle policjant nie może na to się... Słuchaj, później cię powiem, nie ziomuś? No to na to. O, mamy pościg. John Henry jeden przyjąłem pościg w Strawberry. Już tam jadę. I to jest, słuchajcie, robota. Tu się nie można nudzić, naprawdę. No de facto jest miasto pełne tych bugicjan... bugicjańczyków? Ludzi z Book City. Podejrzany ucieka na piechotkę. Policjant za nią goni, ja jadę za podejrzanym w samochodzie. No cóż, nie ma łatwo, nie ma łatwo. Stary, przydasz nam się, jedziesz. Podejrzany w zasięgu wzroku. Tak jest, dajecie panowie. Oj. Oj. Zatrzymaj się. Podejrzany jest uwię... Był uwięziony.
O! Proszę się ruszyć tym tirem. Co to jest? Laweta tutaj blokuje działanie policji. Nigdzie nie jedziesz.
He's
Oh. Czyżby kolejny bug nam się szykował? No już, wyłaź.
Hands up in the air, now!
Wyłaź. Mówię coś do ciebie.
I'll blow your head off! You slime ball.
Wysiadamy. Ech, kolejne bugi. Wysiadaj.
What the fuck, dude?
No już. Wysiadamy. Halo. Kolego. L S P D. Wysiadamy. No już. Halo. Rusz się.
I've had it.
Spływaj stąd już. Halo, bugu. Ruszamy się. Ech. Jak to było na treningach, a bugi lecą do odstrzału.
You're a real piece of work.
Nie trzeba było tego przy cywilach. Proszę się uspokoić.
Oh yeah, we're up on the thing!
Proszę się uspokoić, ludzie.
You're a dick, I mean, I'm a dick.
Nie tego nas uczyli. Nie tak zachowują się normalni obywatele. Widzę, Bugiańczycy przybywają do tego miasta po prostu tonami. Smutna prawda. Może zbadamy dzielnicę gangów? Tu się zawsze coś ciekawego dzieje. Kolego, decyduj się, którym pasem. O, panie drogi. Jak jedziesz? Panie drogi. Halo, halo. Już. Proszę zjechać. Halo, panie, zatrzymaj się. Tutaj L S P D, już. Wysiadamy.
Well, shit.
Już, już, już.
Hands up, cream pie, right now!
Ręce do góry, już. Podnoś się. Łapy do góry.
Who you running from, cream pie?
Na ziemię.
Teraz się nie ruszaj. Szybka, sprawna akcja. Ha! Dobra. Wstawaj, Łajzo, idziemy. Już ludzie, rozejść się, nie ma tu nic do oglądania.
Uh, you're walking into me here?
Wsiadaj.
Plant your ass in that car.
Odwiozę cię do aresztu. Dobra, pojedziemy tędy. Poczekaj, koleżko, ja ci zaraz tak. Damy ci światełka i jedziemy. O, i to jest, słuchajcie, dzień w pracy. To jest naprawdę dzień w pracy. Niestety mamy do czynienia z Bugijczykami, ale jak widzicie, tak jak ten tutaj pseudo-obywatel, który swoją brawurą na ulicach zagraża innym obywatelom. No cóż, są jednak prawdziwi obywatele Los Santos, którzy są posłuszni mundurowi, którzy dadzą się aresztować, nie jak ci Bugijczycy. Z drogi policja. Okej. Okay. Przepraszam, jestem zajęty. Witamy w areszcie, koleżko. Cześć stary, przywiozłem ci smaczka. Cześć. O, dobrze. Czyli to się nie nagrało? Okej. No to jedziemy. Kurczę, mógłbym wymienić trochę radiowóz, bo jest uszkodzony, nie? Op. Sprytny manewr. Dobra, wiecie co? Jeżeli są motocykle, to ja bardzo chętnie się przesiądę na motocykl. O robcia, tu mamy pościg, a ja nie mam pojazdu jeszcze. Nie mam motocykli, no trudno. Ślizg po masce policyjnej. Oj, nie wyszło. O koleżko miły. Ręce do góry.
Hands up in the air, now!
Spożywanie alkoholu w miejscu publicznym, nienoszenie koszulki.
Come here, you moron!
Oj, kolego, nagrabiłeś sobie. I to jeszcze pod komisariatem, jakim trzeba być idiotą. Dobra, wstawaj. O, już dochodzi dziesiąta, powoli kończę zmianę. Wsiadaj.
Get in the car, cream pie!
Ja cię odwiozę szybciutko i się bierzemy do roboty dalszej.
Grand Theft Auto, no niestety. Bardzo chętnie bym pomógł, ale cóż poradzić. Tu mamy takiego miśka.
Oh shit, what the fuck am I doing?
John Henry Ilin, proszę mi podsunąć coś do roboty. Pościg oczywiście. Już jakaś landryneczka. Drogi L S P D. Słuchajcie, to jest moja ostatnia robota na, na dzisiaj. Co tu się dzieje? O jeny.
Fucking hell, man.
To na sto procent będą Bugijczycy. O! Jezu kochany.
Oh shit!
To na pewno będą Bugijczycy, bo takie rzeczy się nie dzieją w pościgach za normalnymi niefotelami. O nie! Czym on jeździ, że on ma takie przyspieszenie i taranowanie? Ech. Bugijczycy. Mam nadzieję, że cel będzie w zasięgu naszego wzroku chociaż. Nie możemy go zgubić, to jest naprawdę niebezpieczny Bugijczyk. Jeszcze wyjedzie nam za granicę i co wtedy? Będzie szerzyć terror poza granicami naszego pięknego państwa. Przecież tak nie wypada. Potem będą się skarżyć, że to ta policja z, z San Andreas nie odwaliła swojej roboty. Proszę bardzo, jaki smakołyczek. Już zjeżdżaj, koleżko.
Hey, dumbass. Yeah, you.
Otworzyłem ogień. No niestety, jak miałem rację, Bugijczycy. I do tego czarni. Ech. Oczywiście ja rasistą nie jestem, nie? Ja w pracy też mam czarnych kolegów. Ale Bugijczycy to są zdecydowanie najgorsze pomioty. Już, zatrzymaj się.
You're a real piece of work.
Twój kolega nie żyje. Bądź mądrzejszy.
I'll blow your head off.
Wysiadamy. Panowie, zajmijcie się nim.
Look at this douchebag. You punk ass bitch! Fucking with the L S P D.
Fuck all that hoe shit.
No, Bugijczyk, strzelamy.
It's fucking weird. You slime ball.
O!
Reloading over here.
O, no cóż, bywa.
Oh my fucking god.
No dobrze, wracamy na komisariat, odstawiamy radiowóz.
Kamerzystom się zajmą e, inne oddziały. Ja tymczasem spiszę papierki i do domciu. Oczywiście policjant, jak musi wracać do domu, na światełkach, bo jak żeby inaczej. Ech. Jedziemy szybciutko. Ojej. Trochę rzuca. Mam nadzieję, że to nie robota Bugijczyków. Chociaż tutaj jakbym się poplątał, pewnie bym znalazł paru. Także trzeba będzie tutaj pokręcić w przyszłości. No mogę teraz sobie popsuć troszeczkę mój radiowóz. Go zaraz oddaję. No jak żeście jeździli! Bóg was uczył jeździć, nie? Już. Emblemat ekipy. Fioletowy blask. O, jak ładnie. O. A zaraz, zaraz. Jeszcze tylko muszę... Motyw. O. Czyli to tak dobrze nie działa. Okej, jesteśmy. Odstawiamy radiowóz. Hops. No dobra. Piękny dzień w pracy.
You can't just push me around, punk.
Oczywiście dziękuję wam wszystkim tutaj obecnym za moją wizytę.
Still not I can't lose, baby.
Mam nadzieję, że projekt L S P D F R wam się podoba. Jeżeli tak, nie zapomnijcie ocenić tego filmu, zostawić pod nim komentarza.
Anyone else want some? Couldn't agree more.
Ja się tymczasem z wami żegnam. Do zobaczyska.